No, patrz jak mnie nagrywa,
Mhm.
Just, just easy, no.
patrz, a ciebie nie, nie nagrać cię?
Ale nie wiem, ale o tym, o, e,
Sfelu, kurwa, chociaż będziesz...
Razem, razem się będą nagrywać.
słuchajcie, ja, ja naprawdę,
Patrz, ale jesteś śliczny, jakie... Gdzie kupisz okulary? I czapkę.
ale ja, ja naprawdę rozumiem, że to nie ma klimatyzacji, ale chyba damy radę dojechać do celu, tak?
A nie mlaskaj! Ale jak się je, to się buzi nie otwiera i się nie mówi, tak? I nie mlaskaj.
To, y, kochani, tutaj jedna dziewczyna na wakacjach nie umie się zachować, przeklina i
Nie mlaskaj. Nie, nie umiem, nie umiem, tak.
Everybody pomarańcze.
teraz jej wizerunek obejrzycie w po- całym y, po prostu.
Przeklinam. Tak, tak. Kamila Kowalska, 35 lat, z Radomia.
O, super, super. No.
Miło mi, pozdrawiam serdecznie. Co?
Po nos, po, po, po
Masz problem?
Jo,
norwesku mów.
Do you have problem?
mam problem.
Ty si problém.
Yeah.
No, to wysiądź, kurwa.
To, to zkus jednou.
Cfelu.
You can try it once.
Pierdala, nie wkurwiaj mnie, bo mu zajebie.
Pavle, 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 Pavle,
Please.
Zaraz ryj wrzucę.
Pavle.
Nie! Nie będzie mu ten jak mnie...
Please.
Taková...
Nie nagrywaj mnie, bo ci
Nie, ale
Nie.
wyjebie ten telefon.
właśnie nie, ale okej, ale ty kurwa też jej nie szarp, tak?
To nie można mnie nagrywać, kurwa.
Srovnej si tu babu.
Tak, tak?
No, co?
Dobrze, że nagrywam.
Don't touch this woman, don't touch this woman, okay? You did, you did,
She can touch me? She can touch me?
Touch me, touch me, touch me, baby.
but doesn't matter, you touch her, yes? You know, woman, man, it's totally different situation, yes?
Please.
You know.
Sit down.
And, and, and remember this...
Nie na tobie nie będę też, bo co ty jesteś,
No właśnie, o właśnie.
Dobra, ale, ale spokojnie, spokojnie, tak?
No. Nagrywaj mnie z drugiej strony też, no.
No, spokojnie.
Pokaż dupę.
Kurwa, trzymasz.
Spokojnie, no.
No.
Ale też, ale
Pokaż dupę.
Nie ma takiej dupy, co ma dupę jak ty.
też, ale, ale, ale też, dobra, powiedzieć temu panu, tak?
Kupiłeś sobie telefon.
A ja żeby nie życzę, żeby nagrywał.
Macie powiedzieć temu panu, no.
No ja pierdolę, tak ciężko zrozumieć? Nie, nie można, nie można, bo dlatego się nagrywa.
Wyłącz to. Stój ci.